W dzisiejszym odcinku Brand Spotlight porozmawiamy z PR menadżerem marki FOREO, Beatą Zadworną, o innowacyjnych technologiach i wyjątkowych produktach, które wyniosą Waszą pielęgnację na zupełnie nowy poziom. Beato, witam Cię bardzo serdecznie na naszym odcinku i serdecznie dziękuję, że przyjęłaś nasze zaproszenie.
Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że to będzie fantastyczny odcinek i że też Wam będę mogła troszeczkę opowiedzieć o naszych zaawansowanych technologiach, które przyniosłam ze sobą i uchylę rąbka tajemnicy o światłach LED i o wszystkim, co mamy w naszym asortymencie.
Absolutnie nie mogę się już doczekać. Czy mogłabyś opowiedzieć nam trochę więcej o historii marki FOREO? Jakie były jej początki?
Jak najbardziej. Marka FOREO to marka, którą wiem, że bardzo wiele osób zna, kocha i jest to wspaniały love brand. A wszystko zaczęło się tak naprawdę od nieudanego prezentu. Może dziwna sprawa, ale nasz założyciel Filip Sedic szukał prezentu na rynku, który mógłby wręczyć swojej żonie z okazji ważnego wydarzenia. Niestety wszystkie szczoteczki, bo zaczynaliśmy od szczoteczki, które wtedy były dostępne, były zbyt mocno działające i wyrządziły jej skórze więcej szkody niż pożytku. No i wtedy Filip, jako osoba, która lubi działać i lubi wymyślać, postanowił, że hej, mogę zrobić coś, czego jeszcze nie ma. No i wpadł na pomysł szczoteczki sonicznej. I tak zaczęła się tak naprawdę historia FOREO od Luny, czyli takiej najbardziej ikonicznej, najbardziej znanej szczoteczki, która jest dostępna na rynku. No i kolejne lata przynosiły nam coraz nowe produkty, coraz więcej wspaniałych rozwiązań, technologii, a wszystko zaczęło się tak naprawdę od tego prezentu.
Niesamowicie ciekawa historia, wyjątkowa, bo tak naprawdę od samego początku marka FOREO kojarzy się z tymi innowacyjnymi technologiami. Czy mogłabyś trochę przybliżyć nam, co sprawia, że produkty, które dzisiaj przyniosłaś do nas ze sobą, są tak wyjątkowe?
Jak najbardziej. Zacznijmy od tego, że dzisiaj przyniosłam Wam nie tylko markę FOREO, a przede wszystkim markę FAQ Swiss. Jest to nowe dziecko tak naprawdę FOREO. Jest to marka spod parasola FOREO, która ma jeszcze mocniej zaawansowane technologie i skupiamy się w niej na tym, czego tak naprawdę nasi klienci potrzebują najmocniej, czyli na światłach LED, na radiofrekwencji, czyli na tym wszystkim, co do tej pory dostępne było tylko w gabinetach medycyny estetycznej, a teraz możemy zabrać ze sobą do domu, no i zapewnić sobie takie spa najwyższej klasy, bez opuszczania łazienki, oglądając ulubiony serial czy słuchając ulubionej płyty.
Brzmi to bardzo ekscytująco. Wspomniałaś o tym, że jeszcze niedawno te technologie były dostępne tylko podczas takich gabinetowych zabiegów. Jestem ciekawa w takim razie, jakich efektów możemy się spodziewać po stosowaniu ich w domu.
To jest bardzo ciekawe pytanie i bardzo fajnie, że je zadałaś, dlatego że tak naprawdę spotykamy się z tym pytaniem na co dzień, na naszych social mediach. Bardzo wiele osób nas o to pyta. Marka FAQ Swiss, którą dzisiaj tutaj do Was przyszłam i o której sobie rozmawiamy, jest to marka, która dokładnie w te technologie, o których mówisz, czyli technologie, które do tej pory były dostępne tylko i wyłącznie w gabinetach medycyny estetycznej, jest wyposażona. Są to przede wszystkim światła LED, moje ukochane, absolutnie fantastyczne.
I dużo osób zastanawia się, jak w ogóle zacząć temat świateł LED, czy to jest bezpieczne, tak jak spytałaś, czego można się tak naprawdę spodziewać. W zależności od koloru światła LED efekty będą bardzo różne. Nasze maski, które tutaj widzicie dzisiaj, są wyposażone aż w 8 świateł LED. Każde światło odpowiada na inne potrzeby, bo my nie mówimy o złych rzeczach, jeżeli chodzi o skórę, to są potrzeby skóry. Są wyposażone w... Każdy kolor odpowiada na inne potrzeby skóry. I ten, który jest taki najbardziej pożądany, to jest Near Red, czyli światło bliskie podczerwieni, czyli to, o którym mówiłaś przed chwilą, jeżeli chodzi o gabinety medycyny estetycznej. Ono jest faktycznie fantastyczne, bo zagęszcza nam kolagen i powoduje, że ta skóra jest jędrniejsza, taka przepięknie napięta i fantastycznie wyglądająca. No a oprócz tego mamy całe spektrum świateł LED pozostałych, czyli na przykład niebieskie, którego ja też jestem akurat fanką jako osoba, która czasem zmaga się z wypryskami, szczególnie przed okresem i po zjedzeniu na przykład czekolady na wieczór. To światło bardzo ładnie nam łagodzi te zmiany i powoduje, że po prostu one się szybciej goją, będą mniej widoczne i nie będzie też tak bardzo przebarwień, nie będzie tak dużo przebarwień, jak mogłoby być bez zastosowania tej maski. No i tak naprawdę każde światło, w zależności od tego, jakie sobie wybierzemy i jakie sobie dopasujemy, będzie odpowiadać na to, czego w danym momencie nasza skóra po prostu najmocniej potrzebuje.
Czyli tak naprawdę produkty uniwersalne, które mogą się wpisać w rutynę pielęgnacyjną każdego.
Absolutnie tak i my też podkreślamy, że tak naprawdę są to produkty dostosowane do każdej możliwej potrzeby i do każdej możliwej osoby, dlatego że po pierwsze maski, przez to, że są z silikonu, który jest bardzo lekki i bardzo komfortowy, jeżeli chodzi o używanie, możemy nosić wszędzie, czyli możemy nosić je w domu podczas gotowania, uprawiania jogi, czytania, ale też jeżeli ktoś jest na tyle odważny, żeby wyjść ze światłem na zewnątrz, jak najbardziej możemy też to zrobić. Totalnie chciałabym zobaczyć masę ludzi wychodzących z psami, z naszymi maskami FAQ 202, czyli z maskami LEDowymi. Byłoby to fantastyczne. Albo na rave'a, jeżeli ktoś jest jeszcze bardziej odważny. To są technologie, które możemy wkomponować w naszą absolutnie codzienność, niezależnie od tego, co robimy. Na pewno ta maska będzie fajnym towarzyszem i jeszcze podbije, wyniesie tę naszą pielęgnację na wyższy poziom.
Bardzo te produkty mnie osobiście zainteresowały i na pewno po nagraniach będę chciała przetestować ich jak najwięcej.
Totalnie Ci polecam. Będziesz zachwycona.
Ale zastanawiam się, jak z uniwersalnością, no bo już powiedziałyśmy sobie, że one są uniwersalne, jeżeli chodzi o działanie, ale co jeżeli chodzi o rozmiar?
Jeżeli chodzi o rozmiar, maski FAQ dopasowują się do praktycznie każdej twarzy. Wspomniałyśmy już o tym silikonie, z którego są wykonane. Jest to silikon lekki, który bardzo łatwo się czyści, ale też ten silikon jest tak naprawdę naszym tajnym sekretem, jeżeli chodzi o dopasowywanie do twarzy. Badania w ogóle nad tą maską trwały ponad 10 lat i jako jedna z pierwszych marek wykorzystaliśmy AI do tego, żeby pomógł nam obliczyć, jaka proporcja twarzy będzie najlepsza, żeby stworzyć maskę, która dopasowuje się do praktycznie każdej możliwej twarzy.
No i powstał taki produkt, który faktycznie to robi. Jesteśmy z tego bardzo dumni. AI in our heart zdecydowanie, <laughs> bo dzięki temu powstał dokładnie produkt, który niezależnie od rasy, koloru skóry, wzrostu, wielkości naszego ciała, czy też proporcji właśnie na twarzy, będzie się dopasowywał i będzie wspaniale leżał.
A co poza twarzą w ofercie? No bo widzę tutaj jeszcze dwa następne produkty.
Dokładnie tak. Od twarzy zaczęliśmy, bo to był taki pierwszy produkt, na którym nam najmocniej zależało i też szczerze najtrudniejszy do zrobienia, jeżeli chodzi o kształt, o którym przed chwilą wspominałyśmy. Natomiast do oferty trafiły też maski na dekolt, czyli na te miejsca, które bardzo też szybko łapią pierwsze oznaki starzenia. Umówmy się, że to, na czym nam zależy, to to, żeby każda kobieta i każdy mężczyzna i każda osoba, która będzie używać naszych urządzeń, czuła się fantastycznie sama ze sobą i żeby podkreślić jej naturalne piękno. Więc jeżeli te pierwsze oznaki starzenia nam się pojawiają, mamy produkt, czyli na przykład FAQ na dłonie i FAQ na szyję, które dokładnie w te pierwsze oznaki starzenia zadziałają doskonale. Co więcej, i to jest też bardzo fajny lifehack, który mogę Ci zdradzić, jeżeli chodzi o produkt.
Czekam.
I Wam też zresztą. Jeśli chodzi o maskę na dekolt, maskę na szyję, jest to też maska, którą można zastosować na plecy, czyli odwracamy ją sobie i jeżeli zmagamy się z tak zwanym bacne, wiem, że wiele osób ma z tym problem i ciężko jest akurat tę trudną sferę na plecach zaopiekować, to dokładnie jest to maska, którą odwracamy sobie na drugą stronę i naświetlamy tym niebieskim światłem LED, o którym wspomniałam wcześniej, i dzięki temu trądzik albo niedoskonałości, które nam się tam pojawiają, znowu będą wyciszone i pięknie uspokojone.
Produkty FAQ obiecują nam naprawdę ogromne rezultaty. Czy są w takim razie jakieś przeciwwskazania do ich stosowania?
Zacznijmy od tego, że przede wszystkim należy wiedzieć, jak często powinniśmy stosować maskę FAQ 202, czyli maskę na twarz. Taki optymalny system stosowania to od 3 do 5 razy w tygodniu, do 15 minut dziennie. Musimy też pamiętać o tym, czego z tą maską możemy używać, żeby było to bezpieczne i żeby te rezultaty były naprawdę fajnie widoczne. Przede wszystkim pod maskę nie nakładamy żadnych światłoczułych substancji, w tym retinolu, witaminy C, czyli wszystkiego, co normalnie reaguje nam z promieniami słonecznymi. Po drugie, po zastosowaniu maski pamiętajmy o SPF-ie. Mam nadzieję, że na tym etapie już wszyscy używamy SPF-u, ale tym bardziej, jeżeli maska dołączy do naszej rutyny pielęgnacyjnej, ten SPF jest po prostu niezbędny następnego dnia, żeby efekty były podtrzymane, pięknie widoczne, a jednocześnie, żeby skóra wrażliwsza na to promieniowanie była cudownie, cudownie zaopiekowana.
Przyznam szczerze, że gdzieś to zainteresowanie maskami LED było we mnie żywe już wcześniej, chociażby dzięki social mediom i wszelkiego rodzaju aktorkom, influencerkom, które regularnie pokazują, że używają takich masek. No jeszcze po dzisiejszej rozmowie z Tobą nie mogę doczekać się efektów, które zobaczę na swojej skórze.
Będziesz zachwycona. Gwarantuję Ci, to naprawdę będziesz zachwycona.
Dajcie nam znać w komentarzach, czy Wy już wcześniej znaliście maski LED, czy zamierzacie je przetestować.
Bardzo polecamy. Będziecie zachwyceni.